Gdyby Jezus mógł tego spróbować, to by po prostu zwariował. Jestem dziś w Świebodzinie pod figurą Chrystusa razem z...
Kolorową babeczką.
I będziemy testować jej wiralowe, chrupiące owoce. Te wiralowe ciacha stworzył Cédric Grolet, to fantastyczny francuski cukiernik, a w Polsce prawdziwą matką tego sukcesu jest właśnie Alicja. Przetestujmy, jak to smakuje. Widzę tu pięć ciastek. Co przygotowałaś na dziś?
Borówkę, truskawkę, wanilię, banana i mango. Uuu, było słychać.
No wygląda pięknie. Czekałem na to długo i próbujemy.
To jest mus waniliowy na szwajcarskiej czekoladzie i w środku masz kawałki mango, pulpa z mango, wanilia.
Patrzcie, ile tu jest mango. Zobaczcie, jak wygląda banan. Naprawdę wygląda to mega realistycznie. A co w środku?
Mus bananowy, jest karmel, jest biszkopt i oczywiście puree bananowe.
Mmm, a to jest chyba lepsze.
No to teraz bierz borówę. W borówce jest mus na szwajcarskiej czekoladzie i oczywiście są też jagody.
Te musy w środku są pyszne. Ale ile tego tu nadzienia jest? Co nam zostaje?
Truskawka. No i ostatni wanilia, czyli mus waniliowy i karmel.
Czyli to jest taka laska.
Tak.
Patrzcie na laskę.
<laughs> Dobra, żryj.
Bo...
Uuu, było słychać.
Kurde, ten jest chyba najlepszy.
To robimy ranking.
Wszystkie są zajebiste, to w ogóle nie ma dwóch zdań. Ale wiecie, no zawsze jest jakiś fajniejszy czy mniej fajny. Bananowy dla mnie mega, bo ja w ogóle lubię wszystkie desery bananowe. Ta wanilia super. Wszystkie są nie za słodkie, właśnie dla mnie to jest ważne. Mega ci gratuluję.
Dziękuję.
Naprawdę świetna robota, widać, że się znasz na tym totalnie.
Bardzo
Masz świetne pomysły, no i przede wszystkim fajną estetykę.
dziękuję bardzo. Bardzo jest mi miło.